Odejść, żeby tak odejść stąd żywy i cały, żeby zupełnie obłudę porzucić. Odejść, by w duszy nie pozostały ślady, po których umiałbym powrócić. Żeby całkiem się stać jak ten dym biały, nauczyć swą duszę piosenki nucić. Potem pełen szczęścia po uszy cały, wszystko co żywe z siebie wyrzucić. Odejść tak nocą po cichu, bez echa, nie zabierając stąd najlepszych wspomnień i iść tam, gdzie nikt już nigdy nie czeka, gdzie cisza wyciąga dłoń tylko do mnie. Witold Tylkowski, czytała Anita Kopańska.